Kill is fucking confirmed!
O nie, jeszcze nie opłaca się brać amunicji. Jeszcze nie. Najpierw zużyjmy w większości cały magazynek, dopiero później martwię się o branie amunicji, która jest tuż przy mnie. Do diabła. To są granaty? A, to są granaty, to nie jest amunicja, dobra. To, to, to jest, to zmienia postać rzeczy całkowicie. Odwraca całą sytuację o, o dziewięćdziesiąt stopni. <laughs> O, dzięki, dzięki, że mi wspomogłeś. Teraz to się przydałeś. E, cały, cały zapas czterysta siedemnaście. Ty jak go zestrzelił, snajper jeden. O, widzę, widzę. Wesoło sobie kuca do mnie. Nie wiem, granatów? O, nie. O, wesoło. Wesoło jest życie heavy. Oj, no i znowu zginąłem. No to się namęczę, a chciałem to już przejść dzisiaj. W ogóle jak jest z czasem? O kurczę. Już dwie godziny jest. Wyrobię się w trzy. Wątpię.
Damn it! I gotta reload! Kill is fucking confirmed! Reloading!
Zaraz. Tym razem nie zużyłem granatów.
They're flanking! Adams, watch my goddamn back!
Ej, ej, zachodzi mnie. Ty, Adams, miałeś się kimś zajmować. Leż tam, leż, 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 leż. Jakbyś mnie osłonił jako tako, to jeszcze sobie poradzimy. Teraz, gdzie jest ten heavy? Nie ma go jeszcze? Ej, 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 ej. No, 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 właśnie. Tak ma być, tak ma być. Kurczę, znowu bym zginął.
Throwing frag!
Kurczę. O, dobra okazja. Pakuj, pakuj w niego amunicję. Stój tu, stój tu. Jest!
Got it.
Jest! <laughs>
Think we're clear for now. We need to keep moving. Can you walk?
Mother Tracker z niego niezły był.
Fine. Good. We need to find Lugo, then we take care of Conrad. I think we can still save these people, and I'm not gonna let him stand in our way.
Right, because that plan's worked out great so far.
Wasn't asking your opinion, Lieutenant.
Genialnie. Nasz plan po prostu był genialny. W każdym aspekcie działał. W stu procentach. Udało nam się uratować troje ludzi. Albo dwoje nawet. Mm. Cóż, i tak będą umrą z braku wody. Więc no, misja zakończona sukcesem.
Reloading.
Hmm, to to znowu.
Walker, Adams, where the hell are you guys?
O.
I'm pinned down in Conrad's backyard. I got no weapon, and my fucking arm's broke.
Lugo. Lugo! Fuck, I lost him.
Signal puts him somewhere north of here.
That's a start. Let's move.
O Boże, to już pod samym Burżem, Dubajem jesteśmy. Świetnie, tylko jak tutaj teraz przeżyć? O, świetnie.
Eyes and ears, now!
Got a sniper camping that boat. Need to get closer if we're gonna take him out.
Kill is fucking confirmed!
Kurczę! Ej, nie odlepiaj się od ściany, człowieku, bo zginiesz. No właśnie. No teraz śmierci to będzie znacznie więcej.
Get into cover.
Eyes and ears, now!
Got a sniper camping that boat. Need to get closer if we're gonna take him out.
Reloading!
A tu się czai. A, chciał się przy, przyczaić czajnik.
Dead. Shotgun headed this way.
Gdzie? Gdzie?
Walker, we got one out in the open.
Tamten z shotgunem?
Taking some heavy fire here.
Za dużo tu osób jest, żeby, żeby się orientować, kto tu gdzie jest.
Incoming.
Za daleko. Może się uda jednak. Jest, poszło. Teraz przybliżyć się.
Moving target. Moving out.
O, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
He's in the open.
Got this son of a...
<laughs> Snajper mnie nie widzi, dziwne. Ja go widzę stąd doskonale. Dobra, przesunął się z lewej do prawej. Dobry gostek. Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. O, jest znowu, bardziej po prawej. Poszedł?
Flash!
Look away.
Now! Got the son of a bitch! God damn it! I gotta reload!
On the move.
Ktoś do mnie idzie. Eee, o, witam.
Shotgun on the move.
Wszyscy chyba. O, no. Nie było tak źle, ale gorsze momenty będą mnie jeszcze czekały o, za, za chwilę. I po tej misji. Dwie najgorsze misje w całej grze. A ja sobie nie wyobrażam chyba przechodzenie tego na delcie. Nie, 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 to nie jest delta. Delta jest wyższy, a za nadwyższym jest jeszcze fubar. Ostatnio dowiedziałem się, co, co to oznacza. <laughs> Po polsku, łagodnie, to, łagodnie mówiąc, to jest pochrzanione ponad wszystkie możliwości. Skrót wojskowy. Marines chyba używają tego najczęściej, albo wojsko amerykańskie. Trzy, dobra, starczy.
We're Oscar Mike!
O, ho, ho.
That's another one!
Shotgun headed this way!
Keep him off me for a sec!
Tędy? Nie, tędy jest wejście. Musimy się górą chyba przedostać. Na drugą stronę.
Fucking hell! That's all of them.
Walker, Adams, you guys still out there?
We read you, Lugo.
Oh, thank fucking Christ.
Where are you now?
Holed up in some half-buried yacht. The one with the pissed-off soldiers swarming around it. You can't miss it.
All right, keep out of sight.
O! M dziewięćdziesiąt dziewięć.
Gotta move, Walker. Patrol headed this way. Too fucking late.
Kurczę, no, ale żal tego, tego M dwieście czterdzieści dziewięć wyrzucać. Szczególnie jak mam, kurczę, z dwieście naboi.
On the move! Two o'clock!
A, tam ucieka jeden.
Hostile shooting from that hole!
Take cover!
Już przybywa.
He's wide open!
Mocniej.
Kill is fucking confirmed!
I can't fucking move! It's too hot!
Prawej? A to mój. Kurczę, tam strzela Adams, nic. No wiem, że zdarza mi się czasami nie myśleć, ale żeby tobie też się zdarzało? Bez przesady, chłopie, chłopie. Hmm.
Moving target!
Na razie wygląda spokojnie.
Moving out! Eyes on that hostile! He's moving from cover!
Fuck! We got another sniper!
One more down! Reloading! Cover me!
Staram się ciebie osłaniać. Bo...
Hostile is down!
Kurczę, myślałem, że o tę łódź chodzi mu. Ja pierdzielę, jakiś kurczę lotniskowiec tu nawet siedzi. To ładnie przysypało ten Dubaj. W ogóle nawet ten Dubaj... O, cześć. Nie zauważyłeś mnie? Podkradłem się do siebie.
Got one moving!
Dubaj w ogóle leży gdzieś nad morzem? Bo tutaj pełno takich właśnie statków jest.
More hostiles!
Nie znam się na położeniu geograficznym tutaj
Kill them! Now, goddammit!
Dubaju. To jest mój? Adams, no. Nie do poznania tak pod światło, jak się patrzy na niego.
Moving!
To tam jeszcze strzela. Tutaj.
He's wide open!
Holender.
Hostile moving! Watch him!
Ale ich teraz tutaj jest?
I'm getting chewed up over here.
To niedobitki już dosłownie.
Eyes on that shotgun now.
A to, to zaraz, granaty były? Nie.
He's wide open.
Potrójna szybka seria. Dobra taktyka, tylko nie, niezbyt, niezbyt celnie mu poszło, więc
Hostile moving.
wyszedłem z tego obronną ręką.
Gotta reload!
On the move.
Watch my back! I'm going round back. Keep them busy.
Jesus Christ, what are you guys doing? The thirty-third's losing their shit right now.
Focus, Lugo. Is there somewhere else you can hide?
I got a refugee camp nearby. I'll hold up there till you finish stirring the shit.
Sounds good. We'll regroup once the area's secure.
Trzeba wziąć tę czwórkę, no pobawić się trochę z nią. Pozbierać trochę amunicji, zanim jeszcze ostygnie. Mało, mało. I wziąć trochę tyłek za, za pas, bo powoli kończy mi się limit nagrywania. Chciałbym już to nagrać dzisiaj. Czekajcie. Chwila przerwy. Zobaczymy, ile nagrywam. O, dobra wiadomość, bo jeszcze nie ma pełnych dwóch godzin. Jestem blisko. Godzina pięćdziesiąt. Odkąd rozpocząłem. Znowu na dół? Serio? To jest jedna wielka podróż do piekła. Cały czas na dół idę.
Pull through this.
Maksymalność amunicji?
It's a fucking broken arm.
No serio?
We both lived through worse.
You know damn well that's not what I'm talking about.
If there's something on your mind, why don't you say it already so we can get back to work?
This whole mission is fucked. We just took out a tower full of American troops.
They didn't leave us any choice.
You didn't leave us any choice. What the fuck happened to us, man?
Nothing. We're fucking soldiers.
Oh, I see. My mistake.
Jesteśmy żołnierzami, Walker. No wiesz, gdybyśmy byli żołnierzami, to posłuchalibyśmy się rozkazów i cofnęli się za tę burzę piaskową. Jednak nie.
Striker heading our way.
Get to that yacht!
Nie zrobiliśmy tego. Kurczę, to jest świetnie, będzie trzeba osłaniać naszego kumpla.
Fuckers called in a heavy. Shit! Tango with a knife headed our way.
Gdzie jest? Tu!
I've got movement.
O ty kurczę!
Watch it. They're slipping through.
O, dzięki! O, ale mi dupko, dupkę uratowałeś. Chłopie. Dziękuję.
Got another one!
Kto tam strzela? Z góry ktoś.
One moving out of cover!
Kurczę. Może jakoś przebiec? A i wyrżnął się. Może jakby szybko tam na dach przebiec. Sam tutaj się osłonię, będzie chyba lepszy moment.
Striker heading our way.
Get to that yacht!
Dobra.
We got a heavy incoming! Moving out!
Och, udało się jakoś przebiec be- bezpiecznie.
Moving target!
Kurczę, nie przebiegnę tędy.
Hell, motherfucker!
Eee, I prawie, no. Prawie. Robi wielką różnicę.
Striker heading our way.
Get to that yacht!
Watch your ass! Heavy moving in!
You know the drill.
I Watch him!
That's another one! Reloading!
He's wide open!
Ja się tam, Adam, osłaniaj.
Tango down!
Ja staram się rozbroić tego gościa. Kurczę!
Incoming!
Tego brakowało.
Fucking move! It's too hot!
O Jezu, trzymaj się.
Watch yourself!
No.
Heavy trooper is fucking dead.
Aż oni wleźli na ten jacht. Boże, co za... Siurki. <laughs>
Moving out!
Osłona, osłona, osłona. Poszedł.
Enemy down!
No, jestem na górze. Jeszcze tylko ten gość. Kurczę, żyj.
Got one moving!
Heads up. Sandstorm's moving in.
Just what we fucking need.
Could be. Now, dig in and get
Dobra, bronimy się.
One moving out of cover!
Trzeba będzie przeżyć to. A jeszcze burza piaskowa, no tak, oczywiście. Tylko tego nam brakowało. Rakiety lecą.
Tango on the boat! Watch yourself, man!
Kurczę, musiałeś granat rzucać w to miejsce.
Open your fucking eyes!
Żyje. O Jezu. Trzeba podziękować
Got another one!
Bogu burzy piaskowej, że czuwa nade mną.
Damn it! I gotta reload! I've got movement! Sticky grenade out!
Hold your shit together, Adams. We can take these fuckers.
Ten jeszcze żyje, no. Do, do gorewa, do gorywa. Żyje.
Once the storm clears, they'll be out in the open. Got the son of a bitch.
Ja tu schody będę pilnował.
Sticky grenade out! We got one out in the open!
E, sticky są bardzo, bardzo dobre na przeciwników. Takich bystrzaków, którzy myślą, że sobie wejdą. Ej. Odsuń się, odsuń się. Dobra. Teraz z shotgunem osłona. Poszło.
I'm on there.
Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie! Baranie jeden miał się osłaniać. Mm. Jeśli wszystko, że od początku trzeba będzie robić, to nie będzie. Cholera!
Striker heading our way.
Get to that yacht.